Efekty w pielęgnacji. Od czego zależą, kiedy je zobaczę i czemu ich nie widzę. Cześć, tu Ania z LULLALOVE, słuchasz podcastu Niezłe Ziółko, w którym omawiam tematy związane z zielarstwem i medycyną naturalną, produkcją kosmetyków oraz kwestiami prawnymi z tym związanymi. Dziś porozmawiamy o efektach w pielęgnacji. Od czego tak naprawdę zależą, czego możemy się spodziewać, a czego nie. Myślę, że ten podcast dzisiaj będzie taki troszeczkę luźniejszy od poprzednich odcinków, które miały w sobie dość naukowy i bardzo merytorycznie poukładany harmonogram. Chciałabym tutaj zwrócić uwagę na to, co przede wszystkim rujnuje Twoją pielęgnację, odpowiedzieć na pytania, które najczęściej pojawiają się wśród naszych klientek. Ja jestem właścicielką marki LULLALOVE i na co dzień zajmuję się recepturami kosmetyków oraz również właśnie komunikacją z naszymi klientami. Mamy fantastyczną społeczność klientek, z którymi utrzymujemy naprawdę, naprawdę bardzo bliskie relacje. Często rozmawiamy, często sobie gdzieś wzajemnie doradzamy i oferujemy w LULLALOVE bardzo dobrą moim zdaniem i bardzo taką fachową obsługę już pozakupową, czy to właśnie jeśli chodzi o pielęgnację, czy inne produkty. Dlatego dzisiaj temat przyjemny, temat lekki i temat taki, który myślę warto omówić i warto niektóre rzeczy powiedzieć po prostu wprost. No bo umówmy się, nakładasz na siebie bardzo dużo kosmetyków, stosujesz przeróżne, różne, różne zabiegi i w ogóle nie widzisz żadnych efektów. Lub też efekty są według ciebie mniejsze niż oczekiwałaś, albo musisz na nie bardzo, bardzo długo czekać, czy też kiedy przestajesz stosować dany produkt, skóra wraca do poprzedniej formy, do poprzedniej kondycji, co akurat, powiem szczerze, jest zupełnie naturalne. Największym błędem takim w mojej ocenie jest brak regularności, zbyt wygórowane oczekiwanie, jeśli chodzi o efekty samej pielęgnacji oraz testowanie zbyt wielu rzeczy naraz. Kiedy dostajemy pytanie, na przykład odnośnie szczotkowania, czy odnośnie używania jakiegoś danego składniku, powiedzmy serum z kwasem azelainowym, po jakim czasie będę widziała efekt? I zawsze odpowiadamy chyba w najgorszy sposób, jaki ktoś może oczekiwać, ale szczery, bo odpowiadamy zawsze prawdziwie, czyli to wszystko zależy, bo efekty tak naprawdę zależą od tego przede wszystkim, czego oczekujesz, ale najważniejsze, jaki jest stan wyjściowy jaka jest Twoja codzienna rutyna oraz ile tak naprawdę masz lat i jaką profilaktykę na co dzień prowadzisz, ponieważ żaden krem, na przykład do rąk, ich nie uratuje, jeśli używasz mocnych detergentów, dezynfekcji czy sprzątasz bez rękawiczek. My mamy taką linię z propolisem i kremu do rąk, do stóp oraz sztyft z CBD, które dają tak niesamowite efekty w przypadku regeneracji skóry, w przypadku dłoni popękanych po prostu aż do krwi, ale zawsze zaznaczamy, że musi iść to w parze z profilaktyką, bo co z tego, że taki sztyft czy taki krem zregeneruje ci tą skórę, jak ty potem znowu popełnisz te same błędy, które znowu doprowadzą do tego, że ta skóra będzie bardzo mocno nadwyrężona czy podrażniona. Tak samo kwas hialuronowy na przykład to świetny humektant, ale nie uratuje odwodnionej, wysuszonej twarzy, która od miesięcy nie widziała peelingu. Bardzo często też piszecie właśnie do nas z prośbą o pomoc w wyborze szczotki do skóry suchej, czy do skóry suchej ciała i do skóry suchej twarzy, tylko że przy szczotkowaniu nie ma takiej kategoryzacji jak sucha skóra. I nie ma czegoś takiego, że nie robimy peelingu, czy nie szczotkujemy się, bo nasza skóra jest sucha. Ona jest sucha, ponieważ między innymi nie robimy peelingu i nie szczotkujemy się. Więc jest bardzo dużo takich ogólnych mitów, które gdzieś tam w naszym systemie pielęgnacji się umocniły i które kultywujemy, jak na przykład, że skóra tłusta wymaga bardzo dużego wysuszenia. Kiedyś nawet było popularne nakładanie na wypryski, na trądzik, na pryszcze, na różne zmiany produktów na bazie wysoko skoncentrowanego alkoholu, aby ten alkohol maksymalnie wysuszył tę skórę. W tej chwili wiemy już, chociaż może mi się wydawać, że wiemy, bo też mam takie wrażenie, że żyję w takiej pielęgnacyjnej bańce i mówię w kółko o tych samych rzeczach. Wydaje mi się, że już wszyscy o tym wiedzą, ale potem nagle spotykam się właśnie ze ścianą tego, że takiej niewiedzy i w ogóle braku chęci nawet czasem zgłębienia tego tematu, w jaki sposób taka podstawowa pielęgnacja, ponieważ ja jestem w ogóle zwolenniczką minimalizmu absolutnego w pielęgnacji, taka podstawowa właśnie pielęgnacja, jak ona realnie wpływa na naszą skórę i jakie skutki długofalowe może mieć. Dla przykładu właśnie tych osób z suchą skórą, jeśli masz suchą skórę, to peeling jest absolutnym must have dla ciebie, ponieważ ten martwy naskórek musi zostać złuszczony, aby nie dochodziło do tworzenia się wręcz takich suchych skorup. I do twarzy super sprawdzi się tutaj peeling enzymatyczny, a dopiero potem pielęgnacja właściwa.
Czy właśnie do ciała takie szczotkowanie, peeling i bardzo dobre nawilżenie. Też to już może potem dojdę do tego odnośnie takich właśnie mitów czy problemów, które nam przeszkadzają w pielęgnacji, bo na przykład nie szczotkuję się, bo po szczotkowaniu swędziała mnie skóra. Okej, ale to jest, tutaj mamy związek przyczynowo-skutkowy. Swędziała cię skóra, ponieważ naruszyłaś barierę ochronną skóry i przy szczotkowaniu wymagane jest dobre nawilżenie. Produktem, który naprawdę dobrze nawilża i który jest stosowany regularnie. Chciałabym podkreślić, że pielęgnacja, czy to twarzy, czy ciała, to taki fitness dla skóry. Nie jest operacją plastyczną i nigdy nie zastępuje leczenia dermatologicznego. Jeśli mówimy tutaj o takiej pielęgnacji już bardziej specjalistycznej, my w LULLALOVE tworzymy faktycznie produkty, które działają mocno specjalistycznie na różne problemy skórne, ale nie zastępują leczenia, zawsze to mówimy. Za to mogą bardzo dobrze wspierać leczenie dermatologiczne. Pielęgnacja także, taka w domu, którą wykonujesz, różne zabiegi, bo teraz w ogóle możesz wykonywać w domu nawet półprofesjonalne zabiegi różnymi aparaturami, które możesz kupić na różnych platformach. I to, co kiedyś było tylko i wyłącznie w gabinetach kosmetycznych, teraz jak na przykład peeling kawitacyjny, czy jakieś oczyszczanie głębsze skóry, jest dostępne po prostu dla każdego w domu, bo te urządzenia są powszechne, one są tanie, ale często są niewłaściwie stosowane, bo też żeby robić zabiegi typowo kosmetyczne, właśnie z wykorzystaniem jakichś silniejszych kwasów, to trzeba mieć wiedzę w tym temacie. Dlatego o ile taka bazowa pielęgnacja, którą możemy wykonać w domu, jest super, to o tyle bardziej specjalistyczne właśnie rzeczy, które na przykład bardzo mocno naruszają naszą skórę, bardzo mocno ją złuszczają, wykonujemy w mojej ocenie tylko i wyłącznie pod okiem specjalisty, czyli albo w gabinecie lekarskim, albo w gabinecie kosmetycznym, w zależności od tego, co to za zabieg jest. Chciałabym także podkreślić, że pielęgnacja jest długotrwała. To jest taki nasz styl życia. Takie coś, co po prostu mamy. To jest nasza rutyna, nasz rytuał. Tak jak myjemy zęby, tak samo mamy schematy pielęgnacji. Dlatego uważam, że powinna być ona prosta, logiczna, dobra w efektach właśnie tych długotrwałych, bo na przykład takie nawilżanie skóry. Ja osobiście mam skórę tłustą od zawsze.
I nie potrzebuję nawilżenia skóry, sensu stricte takiego, że ta skóra mi się nie łuszczy, ona mnie nie piecze, ona mnie nie swędzi i de facto nie musiałabym używać balsamów do ciała. Ale ponieważ tych balsamów używam, czy maseł do ciała, czy naszych musów do ciała, bo to ogólnie pielęgnacji takiej do ciała, dobrej jakości, z przemyślanymi składnikami. Dzięki temu, że tego używam, moja skóra jest bardziej elastyczna i wygląda lepiej w porównaniu do skóry osoby w moim wieku, która takich rzeczy nie robi. Nie stosuję żadnych innych zabiegów kosmetycznych w gabinetach, oprócz masaży twarzy. Nie stosuję żadnych ingerujących w środek, w ostrzykiwania, w naruszenia skóry, żadnych zabiegów, a mimo wszystko moja skóra w ocenie mojej oraz osób ze środowiska, które mnie gdzieś tam zna, jest bardziej jędrna i bardziej elastyczna niż w przypadku osób, które takiej pielęgnacji przez lata nie stosowały, a które też nie musiały tego robić, ponieważ ich skóra się tego gdzieś tam nie domagała. Co innego, kiedy masz skórę suchą i ta skóra swędzi i ona faktycznie potrzebuje tego takiego nawilżenia, które ty czujesz. Więc jeśli chodzi o pielęgnację, to efekty pielęgnacji widzimy długofalowo i za to, co robisz teraz, twoja skóra odwdzięczy ci się lub nie za te lat 10, 20, 30 i zobaczysz, jaka wtedy jest różnica, bo ja w ogóle mam takie wrażenie, że o wiele gorzej zaczęłam się regenerować, czy przestałam się regenerować po 35 roku życia. I też jak pytałam, czy to mojego męża, czy moich znajomych, to właśnie ten 35 rok życia, a potem 45 to są według tutaj mojego otoczenia takie kamienie milowe właśnie w tym, jak czujemy się w naszym ciele, w sensie pod kątem regeneracji, że czujemy i tej jędrności tej skóry, że czujemy właśnie już tą różnicę taką pomiędzy tym okresem 20-letnim czy 30-letnim, chociaż wciąż w głowie wydaje nam się naprawdę, że mamy tyle lat. Więc według mnie czym jest pielęgnacja? Pielęgnacja jest po prostu sposobem życia. Twoją naturą, coś co wynika z twojej rutyny, z twoich przyzwyczajeń, tak jak mycie zębów. I nagrałam taki odcinek odnośnie schematów pielęgnacji, który ci bardzo polecam, ponieważ jest to odcinek właśnie taki typowo o tym, co kiedy nakładać, aby działało i abyś nie musiała spędzać w łazience nie wiadomo ile czasu.
Polecam także odcinki typowo już o substancjach i o składnikach, abyś wiedziała też, jak na przykład kwas azelainowy działa, czy kwas hialuronowy, czy to propolis typowo na naszą skórę i jakich efektów właśnie, jeśli chodzi o te dane substancje, możesz się spodziewać. Jeśli też jesteśmy tutaj na tym temacie danej substancji, chciałabym uczulić Cię bardzo na takie przekonanie, że miałam kiedyś krem z propolisem i mi nie pomógł, więc tego innego już nie spróbuję. Bardzo często różni producenci mają oczywiście różne receptury, różne stężenia, różne rodzaje tych wszystkich substancji, czy to ekstraktów, wyciągów, czy przeróżne mogą być te możliwości. I nie zakładaj nigdy, że jeśli kiedyś już czegoś próbowałaś, to jeśli znowu tego spróbujesz, tylko w innej formie, to będzie to beznadziejne. To jest jak z sushi. Idziesz na sushi i stwierdzasz, że nie lubisz sushi. Tylko że być może po prostu zjadłaś niedobre sushi, a gdybyś zjadła dobre, to byś się w nim zakochała. I tak samo jest z pielęgnacją. Nigdy niczego nie zakładaj z góry. Okej. Dlaczego nie widzisz efektów w pielęgnacji? Przede wszystkim największym takim problemem jest oczywiście brak regularności i oczekiwanie zbyt szybkich efektów po kilku użyciach. Jeśli chodzi o taki efekt po kilku użyciach, czy nawet po jednym, to z tego, co mi tak przychodzi na myśl, jedyną taką substancją jest silikon. Kiedy nałożysz jakiś produkt silikonowy na twarz, to ta twarz jest po prostu sztuczna wręcz. To jest cudowne uczucie na twarzy, sztucznie napiękna, wygładzona. Wow! I to tyle. To jest jedyna taka substancja, która w ten sposób działa, ale jest to substancja, która może blokować bardzo pory skóry, która jest substancją syntetyczną, która jest w ogóle w kosmetykach naturalnych zabroniona, więc ciężko oczekiwać też od takich zwykłych substancji, na przykład stosujemy tylko i wyłącznie jedno zwykłe masło shea, prosty surowiec kosmetyczny i oczekujemy, że zadziała on na przykład jak jakiś zaawansowany kosmetyk, który to masło shea ma w składzie jako jeden z elementów. Więc też musimy zawsze właśnie pamiętać o tym, czy zwiększać swoją świadomość na temat działania różnych składników, czego oczekujemy w stosunku do danego produktu, bo żaden krem bez silikonu, czy jakaś szampon do włosów, czy odżywka nie da nam efektu takiego w dotyku oczywiście, bo ja nie mówię o długofalowym działaniu, jak coś z silikonem. Żaden prosty, pojedynczy surowiec, jak na przykład masło shea, olejek ze słodkich migdałów, które są super same, nie da, ale nie dadzą nam takiego efektu, jak połączenie ich na przykład z CBD czy z propolisem.
Dużym problemem też w efektach jest zmienianie produktów co chwilę. Użyłam to 3 razy, nie wiem, no coś mi nie pasuje mi ten produkt, nie widzę żadnego efektu, dajemy go po prostu gdzieś tam komuś dalej. Gdzieś komuś dalej jest super, jeśli na przykład produkt nas podrażnił, czy mamy alergię na dany składnik, to jak najbardziej. Ale jeśli po 2, 3, 4 użyciach stwierdzamy, że nie ma żadnego efektu, to znaczy, że w ogóle nie daliśmy szansy temu produktowi, ponieważ nasza skóra potrzebuje czasu, żeby się do czegoś nie tyle przyzwyczaić, co żeby w ogóle substancje, które jej dostarczamy, wykorzystać, wchłonąć i żeby to po prostu miało jakiś efekt. Dużym problemem jest także korzystanie z patrzenie tylko i wyłącznie na przykład na kolorowe promocje. Idziemy gdzieś, jest coś, jakiś krem w promocji, jest napisane, że na zmarszczki, na suchą skórę, na coś tam i po prostu go bierzemy i kupujemy kolejny i kolejny. Czy robimy jakieś po prostu niesamowite duże zapasy 5 różnych kremów, używamy ich na zmianę. Któryś nas uczulił, ale to w sumie nie wiemy który, bo mogło się to nałożyć krzyżowo, ale prawdopodobnie ten, więc ten odstawiamy. Jeśli faktycznie zależy Ci na jakimś efekcie, który producent gwarantuje i który jest realny oczywiście do osiągnięcia, to poczekaj i daj szansę właśnie danej substancji, na którą się zdecydowałaś. Dużym także problemem jest ignorowanie w ogóle dat ważności w kosmetykach, bo o ile nie jemy przeterminowanej śmietany, to krem pół roku czy rok, a może bym go jeszcze użyła? No właśnie. Producent, robiąc badania stabilności czy mikrobiologiczne kosmetyku, daje gwarancję jego pełnowartościowego i poprawnego działania do tej daty właśnie umieszczonej na opakowaniu. Nie stosujemy produktów przeterminowanych. Jeśli jest to oczywiście gdzieś tam w ogóle już parę miesięcy przeterminowane, to kategorycznie nie. Jeśli tutaj mówimy o takich kilku dniach czy tygodniach, to ja osobiście takich rzeczy używam. Ale mam świadomość tego, że jest to już po dacie ważności. Co jest też ważne, że bardzo często nie zwracamy uwagi na zalecenia producenta. Czas aplikacji, sposób aplikacji, czas działania czy warunki przechowywania. Tu jest dobrym przykładem szczotka do szczotkowania ciała na mokro. Na mokro to znaczy, że używamy jej pod prysznicem czy w wannie, ale potem ona nie może być w mokrym pomieszczeniu, ponieważ może spleśnieć. I to nie jest wina szczotki, tylko wina naturalnego procesu powstawania pleśni. Pleśń powstaje wtedy, kiedy jest wilgoć, kiedy jest pożywka dla niej i kiedy jest ciepło. Dlatego też bardzo często nawet na takich silikonach w łazience, które są antybakteryjno-sanitarne i nie wiadomo co, tam pleśń powstaje, ponieważ stworzono dla tego warunki i tutaj takich właśnie naturalnych, zwykłych procesów Nie powstrzymamy. Szczególnie też, jeśli na przykład zwracamy uwagę na składy kosmetyków, wybieramy te produkty, które mają mniejsze, delikatniejsze konserwanty, ale oczekujemy, że będą zachowywały się jak bardzo mocno zakonserwowane kremy z terminem przydatności powyżej 3 lat. Też, co jest ważne, jeśli chodzi o efekty, to dopasowanie oczywiście pielęgnacji do naszej skóry właściwie, czyli i do pory roku, bo podczas pory roku różnie się ta skóra zmienia, i do aktualnego jej stanu. To nie jest tak, że ja mam zawsze skórę trądzikową, czy ja mam zawsze skórę odwodnioną, tylko właśnie patrzymy na to, co w danym momencie jest nam potrzebne i dbamy o regularność. To, co bardzo wpływa na efekty pielęgnacji, to nasz styl życia, czyli oczywiście sen, dieta, tutaj bogata w omega-3, też stres. Stres, czy taki teraz jest bardzo popularny temat brzucha kortyzolowego czy twarzy kortyzolowej, czyli przewlekły, permanentny stres, który po prostu widać. I czasem ktoś pyta, który krem będzie dobry na cienie pod oczami? Żaden. Żaden, ponieważ na cienie pod oczami to albo mamy jakieś faktycznie niedobory żelaza czy coś, konsultujemy to z lekarzem, albo brakuje nam snu. I żaden krem nam nic z tym nie zrobi. Krem może tą skórę pięknie nawilżyć, gdzieś tam napiąć, ale nie usunie nam tych braków, które wynikają po prostu nie z pielęgnacji, a z naszego życia. I też właśnie taki prosta rzecz jak to picie wody. Ja wiem, że to już jest nudne i wszyscy o tym piciu <laughs> wody mówią, ale to niesamowicie widać po prostu. Naprawdę to widać. Olbrzymi wpływ na efekty również mają oczywiście hormony i genetyka. Nie wszystko można wypielęgnować. To nie jest tak, że jak mam genetycznie bardzo cienkie włosy, to jak będę po prostu używała tych wszystkich rzeczy, które tam influencerki włosingowe podają, to te włosy mi się zagęszczą bardzo. Czy one będą jakoś niesamowicie bujne? No nie. Po prostu nie. I tyle. No niektórych rzeczy po prostu genetycznie nie przeskoczymy. Też, co jest ważne, to cierpliwość, ponieważ na przykład przy suplementach diety efekty widzimy po 3 czy 4 miesiącach. I to nie jest tak, że ja wezmę sobie jakiś tam suplement diety przez tydzień, no chyba że będzie to jakoś kofeina powiedzmy, czy jakiś środek, który będzie mnie bardzo pobudzał, czy też bardzo usypiał, no to takie efekty zauważę. Ale jeśli chodzi o włosy, czy o skórę, to musimy dać czas. I tutaj tak samo jeszcze, jeśli chodzi właśnie o te hormony i genetykę, bo o ile właśnie genetycznie możemy mieć skórę gdzieś tam bardziej cienką, czy grubą, czy włosy właśnie cieńsze, mamy ich dużo, ale one są po prostu cienkie genetycznie, to także na przykład jeśli chodzi o hormony, wiadomo, że nasza Wiadomo u kobiet, że nasza skóra zmienia się zgodnie z cyklem naszym hormonalnym i to są też rzeczy, że są takie dni, kiedy jesteśmy bardziej spuchnięte, mniej spuchnięte, kiedy możemy mieć więcej wyprysków, mniej wyprysków i jest to po prostu związane z naszymi hormonami. Podobnie jak na przykład celulit. I tu chciałam nawiązać do efektów szczotkowania. Ja szczotkowaniem zajmuję się od kilkunastu lat i często mamy właśnie takie pytania, że kiedy będę widziała efekty? No, ale to zależy właśnie od stanu wyjściowego, bo szczotkowanie działa genialnie na celulit wodny, jeszcze w połączeniu z naszą kostką antycelulitową, gdzie tam mamy wyciągi z bluszczu, gdzie tam mamy imbir, cayenne, gdzie i z naszym właśnie olejkiem na naczynka, bo tam jest bluszcz. W kostce mamy po prostu wszystkie substancje, mandarynkę również, które działają na poprawienie właśnie, usprawnienie naszego drenażu limfatycznego, na pobudzenie tych wszystkich komórek do pracy, ale to działa na celulit wodny. Jeśli mamy celulit hormonalny, to pielęgnacją go po prostu nie załatwimy, bo tutaj jest problem z naszymi hormonami. Więc jeśli puchniesz, jeśli masz zastoje wody, jeśli ten celulit chwytasz i on cię nie boli, bo przy hormonalnym czujesz ból. Jak sobie chwycisz po prostu skórę, to po prostu cię to boli. Więc tutaj, jeśli chodzi o taki zwykły celulit właśnie wodny, to szczotkowanie działa rewelacyjnie i masz efekt po 2 tygodniach, naprawdę. Jeśli chodzi o rozstępy świeże, może szczotkowanie doskonale wygładzić skórę, doskonale sprawić, żeby jednak te włókna kolagenowe zmobilizować do pracy, żeby te rozstępy w późniejszym okresie były mniej widoczne. Ale jak już rozstępy mamy, to nawet laser ich nie usunie. I po prostu no, nie czarujmy się, po prostu niektóre rzeczy musimy zaakceptować. I tak samo jest na przykład z pajączkami. Mamy bardzo fajne produkty, które wspierają mikrokrążenie, które wspierają ścianki właśnie naczyń krwionośnych, ale one nie cofną nam żylaków, które już są. Żylaki może wyciąć chirurg, bo żylaki są chorobą. Więc też, co jest ważne, aby od pielęgnacji nie oczekiwać efektów, czy właśnie leczenia, czy chirurgii plastycznej. I jeśli chodzi o szczotkowanie, to w szczotkowaniu naprawdę bardzo ważne są takie 3 zasady. To jest taka moja autorska metoda 3 kroków. Szczotkujemy się delikatnie. Nie, że ja sobie wezmę najmocniejszą szczotkę, zedrę tą skórę po prostu do krwi, poranię się, będzie mnie to bolało, ja będę przy tym ryczeć, ale zdarłam skórę.
Bo w szczotkowaniu nie chodzi o peeling skóry, tylko o drenaż limfatyczny. Układ limfatyczny jest położony bardzo płytko i bardzo lubi ruch i bardzo lubi lekki dotyk. Więc krok pierwszy to szczotkowanie, takie codziennie lub przynajmniej 3 razy w tygodniu. Krok drugi to codzienne nawilżanie skóry produktem bez parafiny, produktem bez mocnego alkoholu żadnego i robimy to po każdej kąpieli. Czyli po każdej kąpieli, niezależnie od szczotkowania, nawilżamy skórę i naprawdę ja to widzę po sobie, będąc już po 40, że ta skóra, która była regularnie nawilżana, po prostu wygląda dobrze. Kolejnym krokiem takim jest peeling ciała. Oprócz właśnie tego szczotkowania raz w tygodniu, ale tylko raz, bo nie chodzi o to, żeby to robić mocno, tylko żeby to robić regularnie, wykonujemy sobie peeling ciała. I to jest taki nasz rytuał, który po prostu naprawdę fajnie działa i jeśli go robimy regularnie. Od środka możemy wspierać się takimi substancjami jak antyoksydanty, które są ważne, jak kolagen. Mamy bardzo fajną taką nutraceutyczną mieszankę właśnie kolagenu z witaminą C, z polifenolami i z produktami, substancjami wspierającymi odporność. I to ma sens, jeśli jest robione regularnie i w takim po prostu na luzie, z takim podejściem troski i dbania właśnie o siebie. Pamiętajmy też o tym, że teraz dużo się zresztą o tym mówi, o tej naszej barierze ochronnej skóry, która jest bardzo dla nas ważna. Pielęgnacja powinna być dopasowana do nas i powinna być według mnie minimalistyczna. Czyli nie, że nakładasz 1000 różnych kremów, czegoś, czegoś tam, bo tym tylko obciążysz skórę, ale nakładasz krem, który faktycznie jest do ciebie dopasowany i robisz to regularnie. Co jest też fajne, to dokumentowanie postępów, bo bardzo często, na przykład na siłowni się to robi. Zaczynasz chodzić na jakieś tam treningi, robisz masę czy redukcję i robisz zdjęcie przed i robisz zdjęcie po. I fajnie na przykład przy szczotkowaniu, bo jak patrzysz na siebie na co dzień, to w ogóle możesz nie zauważyć tych efektów, które są widoczne, dlatego zdjęcie. Zdjęcie przed i zdjęcie na przykład po kilku tygodniach czy kilku miesiącach, abyś mogła realnie ocenić, jak się to twoje ciało zmienia. I pamiętaj, że pielęgnacja ma być dopasowana do ciebie, a nie ty masz się dopasować do pielęgnacji. Jeśli potrzebujesz pomocy w wyborze kosmetyków, jeśli masz jakiś konkretny problem, który gdzieś tam cię męczy, czy chciałabyś zacząć bardziej taką świadomą pielęgnację opartą na minimalizmie, ale składnikach, które działają, to zaczep mnie koniecznie na social mediach marki LULLALOVE, czy to na Instagramie, czy na Facebooku. Możesz także wysłać maila do nas i ja chętnie pomogę, chętnie doradzę. Pamiętaj, aby być wytrwałą, i aby konsekwentnie używać danego kosmetyku, aby dopiero ocenić jego efekt. Z kosmetyku danego rezygnuj tylko wtedy, jeśli czujesz jakieś podrażnienie skóry, czy jeśli masz na dany składnik alergię. A tak po prostu życzę Ci wytrwałości, spokoju i dziękuję Ci bardzo za poświęcony dzisiaj czas, za taki luźniejszy temat i moją pogadankę. Do usłyszenia. Trzymaj się.